Rozważanie do Ewangelii. Osiemnasta niedziela. Zwykła. Zapraszamy do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii, a następnie komentarza do niej. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Ktoś z tłumu rzekł do Jezusa: Nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem. Lecz on mu odpowiedział: Człowieku, któż mnie ustanowił nad wami sędzią albo rozjemcą? Powiedział też do nich: Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś ma wszystkiego w nadmiarze, to życie jego nie zależy od jego mienia. I opowiedział im przypowieść. Pewnemu zamożnemu człowiekowi dobrze obrodziło pole. I rozważał w sobie: co tu począć? Nie mam gdzie pomieścić moich zbiorów. I rzekł: tak zrobię, zburzę moje spichlerze, a pobuduję większe i tam zgromadzę całe moje zboże i dobra. I powiem sobie: masz wielkie dobra, na długie lata złożone. Odpoczywaj, jedz, pij i używaj. Lecz Bóg rzekł do niego: głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu więc przypadnie to, co przygotowałeś? Tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty u Boga. Kto mnie ustanowił sędzią lub rozjemcą między wami? Ewangelia tej niedzieli rozpoczyna się błaganiem mężczyzny, który prosi Jezusa, aby rozstrzygnął spór o spadek. Odpowiedź Pana w tej sprawie jest jednoznaczna. Człowieku, kto mnie ustanowił sędzią lub rozjemcą między wami? On nie przyszedł na świat, aby rozstrzygać nasze spory i konflikty, ale aby uwolnić nas od gniewu, chciwości i egoizmu. Ta scena z Ewangelii unieważnia część możliwych próśb, które możemy kierować do Boga. Nie proś Boga, aby stanął po twojej stronie w konflikcie z rodziną, sąsiadami lub innymi osobami. Nie proś Boga, aby wymierzył sprawiedliwość zgodnie z twoimi kryteriami w podziale dóbr materialnych. I nie waż się prosić Boga, aby ukarał tego, kto źle cię potraktował.
We wszystkich tych przypadkach jedyną prośbą chrześcijanina jest ta, aby Pan pomógł mu być narzędziem pokoju i pojednania. W konfliktach, których doświadczam, czy staram się zaprowadzić pokój, czy też za wszelką cenę potwierdzam swoje racje? Czy rozmawiam z Bogiem o moich kłótniach? Strzeżcie się wszelkiej chciwości. Święty Paweł w pierwszym liście do Tymoteusza pisze: korzeniem wszelkiego zła jest chciwość pieniędzy. Za nimi to uganiają, uganiając się, niektórzy zabłąkali się z dala od wiary i siebie samych przeszyli wielu boleściami. Zarówno słowa Jezusa, jak i święty Pawła są wyraźnym ostrzeżeniem przed niekontrolowanym pragnieniem posiadania dóbr materialnych. Chciwość powoduje duchową ślepotę, która zamyka umysł i serce na miłość do Boga i bliźniego, pozostawiając jako jedyny sens życia zwodnicze i nienasycone pragnienie posiadania. Ewagrio Pontico w swoim dziele O ośmiu złych duchach opisuje ten stan duszy w następujący sposób. Morze nigdy nie wypełnia się całkowicie, mimo że przyjmuje ogromne ilości wody z rzek. Podobnie pragnienie bogactw skąpca nigdy nie jest zaspokojone. On je podwaja i natychmiast pragnie je czterokrotnie pomnożyć i nigdy nie zaprzestaje tego mnożenia, aż śmierć nie położy kresu tej niekończącej się gorączce. Innymi słowy, chciwość tworzy niekończącą się błędną pętlę, zamieniając człowieka w niewolnika własnych pragnień. Jezus ostrzega również przed innym niebezpieczeństwem, które zagraża chciwej osobie. Chodzi o fałszywe poczucie bezpieczeństwa, jakie mogą dać dobra materialne. W rzeczywistości, jak widać w przypowieści opowiedzianej przez Jezusa, dobra materialne nie mogą zapewnić ani tego życia, ani tym bardziej przyszłego. Dlatego Pan po ostrzeżeniu strzeżcie się wszelkiej chciwości dodaje, bo nawet gdy ktoś ma wszystkiego w nadmiarze, to życie jego nie zależy od jego mienia. Czy staram się kontrolować i ograniczać swoje namiętności i pragnienia?
Co daje mi bezpieczeństwo w życiu? Opowiedział im przypowieść, korzystając z okazji, gdy pewien człowiek prosi Jezusa o mediację w sporze o spadek. Pan opowiada przypowieść o bogaczu jako mocne ostrzeżenie przed popadaniem w chciwość. Przypowieść ma formę monologu, który bogacz prowadzi w swoim wnętrzu. Rok był bardzo dobry i zgromadził on wielkie plony, więc planuje zbudować nowe, duże spichlerze, zgromadzić wszystko, co ma i cieszyć się dobrym życiem. Teoretycznie bogacz nie robi nic złego, ale popełnia trzy głupstwa. Pierwsza głupota polega na braku perspektywy wieczności. Całe jego podejście ogranicza się do tu i teraz. Interesuje go tylko natychmiastowa przyjemność. Nie myśli długofalowo. Uważa się za pana i właściciela swojego życia. Bogactwo daje mu fałszywe poczucie bezpieczeństwa i pewności siebie, ale Jezus jednym zdaniem ujawnia głupotę tej postawy. Głupcze, tej nocy zażądają od ciebie twojej duszy. Po co więc wszystkie te plany? Głupota bogacza polega na tym, że nie liczy się z Bogiem i ogranicza całe swoje życie do tego świata. Druga głupota bogacza przejawia się w jego nienasyconym egoizmie: moje dobra, moje zboże, moje spichlerze. Wszystko dla niego. Nie przychodzi mu do głowy, że dobre zbiory są darem Boga, którym należy się dzielić z innymi. Interesuje go tylko cieszenie się życiem, dobra zabawa bez liczenia się z innymi. Ale Pan demaskuje ten bezduszny egoizm pytaniem, komu więc przypadnie to, co przygotowałeś? To znaczy, dla kogo żyjesz? Jakie owoce przynosi twoje życie? Głupota egoizmu polega na tym, że pozostaje on bezowocny i jako taki nie napełnia szczęściem. Trzecia głupota bogacza przejawia się w zdaniu, które w oryginalnym greckim tekście wypowiada do siebie: Duszo moja, masz zapasy na wiele lat. Odpoczywaj, jedz, pij, baw się radośnie.
Człowiek ten nie rozróżnia ciała od duszy i myśli, że może napełnić swoją duszę jedzeniem i piciem, sprowadzając całą swoją istotę do zwykłego konsumpcjonizmu materialnego. W tekście tej Ewangelii znajduje się piękny szczegół, który może nam pomóc zrozumieć tę kwestię. Kiedy Jezus wypowiada zdanie „zażądają twojej duszy od ciebie”, w oryginalnym tekście użyto greckiego słowa, które dosłownie oznacza żądanie zwrotu długu. Dusza została stworzona przez Boga, jest darem od Boga i dlatego tylko Bóg może zaspokoić jej potrzeby. Każda próba wypełnienia duszy substytutami Boga zawsze kończy się niepowodzeniem. Dlatego jest to głupota. Czy w moim życiu istnieje perspektywa życia wiecznego, która pozwala mi zdystansować się od dóbr materialnych? Co jest dla mnie ważniejsze? Ludzie czy dobra materialne? Boże mój, przyjdź mi z pomocą. Panie, pośpiesz mi z pomocą, bo Ty jesteś moją pomocą i moim wybawieniem. Panie, nie zwlekaj. Zostań z Bogiem.